Dobra, trzeba coś ogarnąć. Witam Was w tym filmie informacyjnym. Dzisiaj będziemy oceniać pięć edytorów filmów. Będziemy je oceniać w skali od jeden do pięciu, od najlepszego do najgorszego. Miłego oglądania. Jako pierwszy ocenimy InShot. InShot jest bardzo fajną aplikacją, jeżeli chodzi o montaż. Ma bardzo dużo możliwości, w których na CapCucie moglibyście pomarzyć, jeśli chodzi o we- wersję bez Pro. Jest bardzo fajny i zasługuje na ocenę na Google Play cztery kropka dziewięć gwiazdki. Jeżeli chodzi o tabelkę, ocenię tą aplikację na drugie miejsce, bo jest naprawdę niesamowitą aplikacją i ten cały film montowałem właśnie w tej aplikacji. Jako kolejny ocenimy youcut. youcut jest od, z tego co mi się kojarzy, tego samego wydawnictwa co InShot. Jest tak samo świetną aplikacją. Mamy tam dostępne szablony, dzięki czemu możemy sobie na spokojnie robić wszystko to, co na CapCucie, a nawet więcej. Jeżeli chodzi o to, to ocenię tą aplikację na, uwaga, pierwsze miejsce. Według mnie jest ona najlepszą aplikacją i ja dosłownie się wychowałem na tej aplikacji, jeżeli chodzi o montaż. I oglądajcie dalej, żeby zobaczyć dalsze miejsce, bo będzie ciekawie. Jako kolejne ocenię Filmigo. Jeżeli chodzi o Filmigo, jest to naprawdę świetna aplikacja jak dwie poprzednicze. Jest od innego twórcy niż te oto na miejscu pierwszym i drugim, lecz posiada bardzo fajne funkcje, które są trochę mniejsze niż na dwóch pierwszych. Muszę ocenić tą aplikację na czwarte miejsce, ale naprawdę posiada mega fajną funkcję, a mianowicie pikselowanie obrazu, co nawet w CapCucie mogłoby nam się śnić. Więc za to ta aplikacja jest naprawdę świetna. Ale nie ma więcej powodów, żeby dać ją wyżej. Jako kolejny będzie oceniony najwięcej razy pobierany na świecie CapCut. Jeżeli chodzi o CapCut, to w porównaniu do tych innych on nie ma w ogóle podskoku. Naprawdę jest krytycznie słaby w porównaniu do innych aplikacji. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie słabo Według mnie oceniony w porównaniu do innych. Wiecie dlaczego? Wszystkie inne mają o wiele więcej funkcji niż CapCut. A żeby mieć te same funkcje na CapCut, trzeba kupić Pro. A na tych aplikacjach, które są wymienione tu, czyli YouCut, InShot oraz Filmigo, nie musicie nic kupywać, żeby sobie normalnie, spokojnie montować. I według mnie ta aplikacja powinna wlecieć na miejsce piąte. Jako ostatnia aplikacja będziemy, będę oceniać Lightcut. Jeśli chodzi o Lightcut, to nie ma jakichś większych różnic między CapCutem a Lightcutem. Oprócz tego, że Lightcut ma więcej darmowych. Trzeba dość sporo pobierać, ale jest pewien minus, bo po prostu jest słabo aplikacja zrobiona estetycznie. Trzeba się przyzwyczaić do montażu. Jeżeli chodzi o to, to raczej jest dobrą aplikacją, jeżeli lubicie <clears throat> montować na większą metę, ale według mnie lepiej na montaż telefonowy wziąć YouCut lub InShot. To tyle na dziś. Cześć i pa! A tak w ogóle to zostaw suba i lajka.